Hej, hej, moje pingwinki. Dzisiaj pokazuję Wam mojego nowego pet shopa, którego sobie zakupiłam. Otwieramy paczkę od moich trzech przyjaciółek. Niestety one chcą pozostać anonimowe, więc po prostu nie będę Wam mówić ich imion. Więc zacznijmy od nowego pet shopa. To jest właśnie mój nowy pet shop. Nowy pingwin, po prostu nowa ja. Ma na imię Luke. Dlaczego? Nie wiem, ale no ładne imię. Taki bardzo ładny jest, uważam. Tutaj ma troszeczkę no, nosek taki siup, ale jest bardzo ładny. Jezus. I nie wiem, pewnie będę mu odmalowywać ten nos, ale jeszcze zobaczę. Teraz przejdźmy do paczki. W paczce było 7 pakunków w takich torbach, papierkach z księżniczkami, ale niestety już wyrzuciłam. Bo robiłam to wczoraj, a dzisiaj dopiero nagrywam, bo poszłam spać o 18, bo zostałam przy montowaniu filmiku, który i tak się nie pojawi, bo nie umiem go zmontować, bo jest ciągle opóźniony dźwięk. Także pierwszym pakuneczkiem, albo nie, poczekajcie, przeczytam wam list, niestety wam go nie pokażę, bo wisi na ścianie. Droga Nicki Minaj, z okazji Twoich urodzin przesyłamy Ci przyspieszone prezenty. Pakunki mają numerki, więc otwieraj po kolei. Spełnienia marzeń. Oto i tutaj są imiona, nie chcę tutaj przeczytać ich. Chcę chusteczki na wypadek, jakby się zesrała przy ostatnim numerku. Także otwórzmy pierwszy numerek. Wszystkie pakunki są w takich woreczkach ładnych i jak możecie zauważyć, są to naklejeczki. Bardzo piękne naklejki. Sobie je tutaj zobaczymy, jak wyglądają. Taka ładna naklejka z G7. Marzę o tej short hairce, chociaż kiedyś marzyłam bardziej, teraz jest taka na razie mi obojętna. Jak będzie w dobrej cenie, to... Tło mi się popsuło. <laughs> Jezus. Jak będzie w dobrej cenie, to ją kiedyś kupię. Chomik Waldek. Taki piękny kotek, I can, po prostu śliczny. Roza. A! Taki kotek. Ja ogólnie, moja koleżanka ma takiego, więc super. Bardzo ładny jest, podoba mi się. Taki kici kici. Lisek! Pies. I drugi pies dalmatyńczyk. Jeszcze była jedna naklejka pingwina. Tutaj ją mam. Piękne, co nie? Kolejnym woreczkiem są ubranka. Nie mam żadnych ubranek takich ładnych, więc sobie je otworzymy.
Jeju. O. Patrzcie, taka spódniczka. Taka różowa, bardzo ładna. Taka fioletowa. W ogóle jak odpakowywałam to i ją wysyłałam, założyłam to na pingwina. Zaprezentuję wam to. Też tak sądzę ogólnie. Taka długa spódnica. Taka mała, szara, w sensie krótka. Taka, nie wiem w sumie, jaki to jest kolor, taki fioletowo-różowy? Dobra, teraz kokardki. Mam nadzieję, że nic mi ogólnie nie spadło, jak to odpakowywałam, bo to by był problem. Taka kokardka, bardzo ładna. Tutaj taka, ona mi się bardzo podoba. On będzie na jakieś randki definitywnie. Tutaj też taka podobna, ale taka jaśniejsza, czerwona. Różyczka, bardzo ładna. Taka druga różyczka, ona będzie na ślub. Nie wiem, jaki jeszcze kogo, ale będzie. I taka kokardka, piękna. Teraz naszyjniczki. Naszyjnik number 1. Piękny, no, bardzo mi się podoba. Number 2 też będzie na ślub. <laughs> Number 3. Piękna. Number 4. Nie wiem angielskiego, ale kto pytał. Chyba miałam kiedyś takie koraliki, tak mi się wydaje, nadal gdzieś je mam. Z Action są chyba, chociaż nie wiem, ale jest bardzo ładna. Z tych koralików na pewno mam zrobiony jeden naszyjnik, ale nie wiem, gdzie on jest. Bardzo ładny. Taki, o kurde. Też bardzo ładny. Piękne są te naszyjniczki, naprawdę. Tak, o kurde, takie dwa podobne. I taki. Z ubranek to by było na tyle. Mam nadzieję, że tego nie przeoczyłam. Teraz zbieram je po prostu do tego, do woreczka, żeby je włożyć. Bo nie chcę ich zgubić po prostu. Także zaraz się widzimy przy kolejnym pakunku. Teraz mamy ostatni pakuneczek z jakimiś akcesoriami i są tutaj jakieś jedzonka i tak dalej, także otwórzmy to. Ja tego nie otwierałam, bo miałam straszny syf na biurku. Dobra, pierwsze, co mi się rzuciło w oczy i ja o tym myślałam przez cały czas. Dlaczego ten ser jest fioletowy? Przepraszam bardzo. Czemu LPS-y produkują fioletowe jedzenie, skoro to nie ma racji bytu w ogóle? Jezus, ostrość. Widzisz mnie? Halo? Dobra, chyba działa. Później mamy takiego jednorożca. No Jezu, co się dzieje z tą ostrością? Ja rozumiem, że to jest ten telefon, to mikrofalówka. No what the fuck? Widać? Widać, dobra. Taki jednorożec, ładny bardzo.
Później mam cukierka, kocham cukierki, Jezus. A i ogólnie dostałam jeszcze KitKaty i Knoppersy, ale jeden KitKat już na przykład leży już nie w formie ciała fizycznego, tylko już po prostu go nie mam, więc no. Taki napój, nie wiem, słodki mega, bardzo ładny. Drugi taki napój, tylko że zielony. Bardzo lubię te napoje, nigdy żadnego nie miałam i zawsze chciałam. Takie sardynki. Ej, wiecie co? Chciałam dać takie coś do drugiej sceny w moim serialu. Więc śmieszne. Jabłka. Lubię jabłka, kocham jabłka. Wczoraj kupiłam jabłka. Ja wiem, że się mówi jabłka, a nie jabłka, ale ja mówię jabłka. Tutaj takie też znowu jabłka. Piękne są. Sorry za te paznokcie, ale one też są znowu... O. Takie coś. Nie wiem, co to jest. Chyba jakiś seler czy coś. Nie wiem. Chwila. Nujmy. Taki bananek. Dwa bananki w sumie. Miałam jednego, ale zgubiłam. Mam nadzieję, że tych nie zgubię, bo są bardzo fajne. Lubię te bananki. Kukurydza! I misiu. Co prawda to nie jest jedzenie, ale fajne jest. Podoba mi się. Ty... <laughs> Słodki mega. I teraz przechodzimy do figurek. Ja serio nie spodziewałam się, że dziewczyny dadzą mi figurkę. Jakąkolwiek. Ale no dały mi i to aż 4. Więc idą po kolei, idą po kolei. Pierwszym, nie wiem, możecie się domyślać lub nie, pingwin. Jak dobrze wiecie, zbieram pingwiny i jest to ten pingwin. Bardzo ładny. Piękny. No nie mogę się na niego napatrzeć. Naprawdę. No wow. Wow, wow, wow. Super jest. Widzicie tą kartkę? Wow. Dobrze, że ja wam tego nie nagrałam. Jak pierwszy raz to otwierałam, bo ja bym się popłakała. Nie wiem, o co chodzi z moim głosem, bo raz jest taki, raz jest taki. Ale tym razem nic nie jem, bo poprzednim razem, jak nagrywałam jakiś filmik, to jadłam frytki. Więc no, nie wiem, o co chodzi z tym głosem, o co chodzi. Dobra. Piękny, piękny ten, no patrzcie. Wow, jaki super, co nie? Będę sobie tutaj testować te figureczki. Kolejnym pet shopem jest znowu pingwin. Kocham tego pingwina. On był na mojej wishliście. Po prostu. No, tak bardzo go pragnęłam. No jest piękny. Kocham go. I jeszcze ma takiego fajnego bobbleheada. No super.
Kocham pingwinki. O Jezus, no przewróciły się. Nie chce mi się zatrzymywać nagrywania. Tylko to wytnę po prostu. Dobra. I tutaj może już widzieliście jakieś nawiązanie do tego, ale lisek z naklejki! Taki ładny jest. Ja go też bardzo chciałam. W ogóle dziewczyny robiły taką listę rzeczy, co ja lubię, jakie są moje Dream LPS-y i tak dalej. Że to szok. No, patrzcie, jaki piękny jest ten lis. No, teraz Esmeralda ma swoją twin. Ona się nazywa Talia, a ten to jest Edward, ale nie ze Zmierzchu. Jezus. Ten statyw jest niestabilny, tak jak moje myśl psychiczne. A to jest Elara. Także tak. Dobrze, ustawmy tego pet shopa tutaj. I Boże! I tutaj chusteczka się przydała, bo Boże, ja nie mogę po prostu. Nie wiem, czy wiecie, jak bardzo pragnęłam tego pet shopa. Może ktoś się już domyśla, co to jest. I tym pet shopem jest oryginalna #5. Aż mi się po prostu ten... To jest dla mnie wielki szok. Nie spodziewałam się, że dziewczyny wsadzą mi #5 tutaj. Bardzo długo o niej trąbiłam, bardzo ją chciałam, po prostu polowałam. Widzicie, w jakim ona jest super stanie? Tutaj jedynie ma co na łóżku zdarte. Ona jest piękna, ma na imię Lilith. <laughs> No wow, jeszcze w takim cudownym przybranku przybyła do mnie. Naprawdę wam, dziewczyny, bardzo dziękuję, bo wiem, że to oglądacie. <clears throat> I dla mnie to jest naprawdę wielki zaszczyt, że wysłałyście mi paczkę. No wow. To jest dla mnie naprawdę szok. Bardzo kocham #5. Co prawda nie będzie moją maskotką, bo pingwin jest moją maskotką, ale no wow. Piękna jest. Czyż nie? No nigdy nie widziałam chyba #5 w lepszym stanie. Naprawdę. Śliczna. Nawet się boję ją rozebrać z tych ramek. Ona jest taka ładna. No wow. Na pewno będzie występować u mnie w serialach, short filmach i tak dalej. To jest w ogóle pierwszy mój oryginalny pop. Wow. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że będę miała więcej takich paczek. Nie no, żartuję, żartuję. Że no wow. Bardzo dziękuję naprawdę jeszcze raz. Ja wam dziękowałam po 100 razy, dziewczyny, ale no wow, po prostu. Te pingwiny cały czas tam leżą, no dobra, nieważne.
Naprawdę Wam dziękuję za te i te dodatki, i ubranka, i po prostu naklejki, one są cudne. I jak z Pet Shopy, naprawdę bardzo Wam dziękuję, bardzo, bardzo, bardzo. Pewnie te podziękowania trwają już minutę, ale mam to gdzieś. No serio, to jest dla mnie wielkie wyróżnienie. Jestem szczęśliwą posiadaczką #5. Dziękuję. Do następnego.